Ty zacznij.
Jo, mam zacząć. <laughs>
Dobra, już nie ten. Ona jest krakuska, ja jestem typus, czyli z Kujaw, ale się przeprowadziliśmy do Krakowa, na Podgórze dokładnie. Mamy piękny widok z balkonu na Tatry, na Beskid Wyspowy i w ogóle jest pięknie. Na tego kapelusik, moja pamiątka z Zakopanego z zeszłego roku. Tak, i co dzisiaj panockowie i pance będziemy otwierać?
A dziś?
Dostałem na odchodne z firmy, bo totalnie, kategorycznie zrezygnowałem z korporacji, się przenieść do Krakowa i rozwinąć się w inny sposób, także widzicie, że można.
No. A dostałeś tutaj dodatek WhiteFlare, ETB-czka.
Godej.
Będziemy go dzisiaj otwierać, zobaczymy, co jest w środku. No i zobaczymy, co nam wypadnie ciekawego.
Nie nastawiamy się standardowo na nic.
Nie, nie ma co się nastawiać, bo to tylko niszczy zabawę z otwierania.
Także, no, jak widzicie jeszcze, zanim powiemy coś nowego, to jest przestrzeń.
Tak.
Mamy kominek, z drugiej strony mamy gołe ściany, także jak będzie echo, chociaż się pewnie wyczyszczę przy obróbce filmu, będziemy już takie, wiecie, nie? Ze studio zrobimy tak, żeby było fajnie, nie? Zobaczymy wtedy jakieś streamy
Na pewno jakiś...
na żywca będą.
Możliwe, że tak będzie.
Możliwe.
Musimy się tylko po prostu urządzić sobie na spokojnie i...
Tak, aha, będą jeszcze 3 filmy z poprzedniego miejsca z Bydgoszczy na bieżąco, ale teraz wrzucamy ten, żebyście widzieli, że już jesteśmy na nowym miejscu.
3 albo 4.
I co? Nie przedłużając, bo nigdy tego nie lubicie gadania, otwieramy WhiteFlare ETB.
Zapraszam.
Zapraszamy. Dobrze. To jesteśmy już, jak widzicie, z tej strony. Jest. Koszulki będą w środku, słuchajcie, bo jeszcze nie rozpakowaliśmy, nie dostaliśmy się jeszcze do koszulek na ten, ale tutaj są w środku, także będziemy, jak będzie drop, to będziemy wrzucać.
Włożymy do tych, co są.
Będzie coś ważniejszego, słuchajcie, mamy oczywiście tutaj przygotowane top loadery. Liczmy na to, nóż.
Ja tam wezmę ręce.
Dobrze, postaram się to zrobić tak.
Szpon Velociraptora.
Słuchajcie, mamy z tyłu za nami ETB-ków pełno, także to są fajne, fajne rzeczy, pustych.
<laughs> Pustych.
Fajną ścianę można z tego zbudować, nie? Mili Państwo. Dobrze. Ja Ci zdejmę to, a Ty czyń tą powinność.
Puszka Pandory.
Puszka Pandory.
Niektórzy by powiedzieli puszka dobroci.
Dobrze. Czyń powinność.
To sobie odłożymy.
Piknie. Tu masz podgląd, nie na żywo.
Mamy książeczkę.
Pokaż w ogóle, co tutaj mamy ciekawego. Czyli standardowa książeczka, mili Państwo. Tu mamy jakieś linie, Reshirama.
Całkiem, całkiem spory ten dodatek jest.
No całkiem spory, bo to dwa dodatki.
Dużo ładnych kart.
Tym razem w angielskim na te dwie nie liczymy, ale jak wypadną, będziemy się cieszyć. Tym razem w angielskim też są dwa, tak jak w japońskim, bo kiedyś było tak, że japońskie były dwa dodatki i w angielskim były połączone, a teraz już jest tak, że jest na o ten. A chociaż to dlatego, bo to jest ostatni dodatek przed nową erą. Co my tu mamy?
Tornadusa.
Tornadusa. Słuchajcie, bardzo ładna karta promocyjna. Coś fajnego.
Czyli już to jest tak pierwszy drop.
Zobaczymy. Czyli już mamy dropa. Dobra, to niech leży.
Znaczniki.
Standardowo znaczniki zwyczajne.
Ładne koszuleczki, które nie są mleczne, tylko podobno są przezroczyste.
Koszuleczki. Słuchajcie. Zobaczmy.
Ha, na to liczyłam. <laughs> Energię.
A, pokaż tutaj.
Mamy bardzo fajne energie w ogóle w tym.
A wiecie dlaczego liczyliśmy? Bo nam się podobają te energie z tego względu, że wrócili do serii Black and White. Była taka z Pokemonów i takie fajne energie. A że my gramy, jesteśmy graczami, to je wykorzystamy w naszej talii. Coś pięknego.
Kosteczki z EX-em.
Tym razem białe.
Bardzo fajne, patriotyczne takie.
Biało-czerwone. Oni wiedzieli, gdzie trafić, nie?
Biało-czerwone.
Koszuleczki.
Znaczy to jest taki bardziej mi się wydaje róż ciemny.
No. Ja je otworzyłem, żeby specjalnie, tylko żebyśmy je chowali do tego. I co my tu mamy? Ile mamy tego?
9 boosterów.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dobrze.
Ja już myślałam, że powiesz 10. <laughs>
Losuj tego, który będzie dla wygranego.
Ten.
Ok. Kładziemy go na bok. Tutaj jest dla wygranego. Dobrze. I losujemy.
Pierwsze z brzegu 4.
No to ja z tyłu 4. Dobrze, zobaczymy, kto wygra, kto nie wygra. Ok, słuchajcie mili Państwo, zwiększymy sobie
Dobra, ty zaczynasz.
jasność troszkę.
Ojej!
O, tak będzie dobrze.
<laughs>
Jest chyba ok, nie? Dobra. Ja zaczynam tym razem.
Tak, ty zaczynasz.
Kobieta dała mi zaczynać.
No twój prezent.
No tak, mój prezent na odchodne, słuchajcie. No żałują, no niech żałują. Jakby bardziej docenię. Chociaż nie, i tak postanowiliśmy, że się przeprowadzamy do Krakowa, więc dobra. Mamy opakowanie. Mamy teraz dużo miejsca, słuchajcie, żeby wszystko pomieścić.
Wszystko pomieścić.
Stół mamy ogromny i ten, przekładamy jedną kartę.
Ciekawe, ile będzie się przekładać w tej nowej erze.
Dobrze. O, jasno jest.
Elektryczna.
Czekajcie.
Dobrze.
Dobra. No bo raz jest słońce, raz zachodzi za chmury i tak.
Elektryczna. Litwik. Vanillish.
<laughs>
Plumfosil. Lillipup. Watchdog. Fajne w ogóle ten mi się podobają grafiki na tym. Archen. Scraggy. Ogólnie to są Pokemony z rejonu Unowa i tylko te Pokemony tu znajdziemy, także nie szukajcie Eevee.
Unowa. To był. Tu miałeś przecież tego, popatrz, Master Balla. <laughs>
Kurczę, Master Ball.
Master Balla miał, no.
No zagadujemy, dobra, mamy pierwszy drop, ok.
3, 2, 1 i ex.
I EX, proszę bardzo.
Bufala.
Pierwszy. Ja sobie odkładam tutaj.
Dobra, daj koszulki.
Dobrze.
Włóż do koszulek. Proszę bardzo.
Nie, nie państwo. Pierwszy booster.
Zawsze coś powiem.
I już mamy. Jest Master Ballka.
Master Ball i Bufala.
Wiecie, co mi się podoba w tych Master Ballkach? To, że one nie są tak jak w pryzmatycznych, że tylko tutaj one są przez całą długość karty.
No fajne są.
Fajne są, mega są. Dobrze. No to teraz Paulinka wie. I już się cieszymy.
<laughs> Dobra.
Zobaczymy, co tu będzie.
Kodzik.
Przekładamy kartę. Jaka energia?
Stalowa.
Stalowa. Dobrze. Odłóż od razu energię.
Bliżej.
Do energii dawaj. Będziemy do energii dawać. Nie, dobrze jest. Tutaj cofnij.
Dobra. Nie.
Nawet możesz do przodu dać. O, trochę wyżej.
A!
I ten.
Trzymaj.
Paulina musi się nauczyć, a teraz mamy studio, także musi się nauczyć totalnie nagrywać, nie?
Deerling. Mamy jelonka.
Dobrze, tu dawam energię.
Roggenrola. Energy Retrieval. O, to się można przydać.
To jest grająca karta. Także już wiemy, że będziemy nią ten, nie?
Grywalna.
Ten trener. Ok.
Liepard.
Reverse Holo.
Pierwszy rewersik. <gasps> I Woobat! <laughs>
Ubat! Ale ładny.
Jaki fajny.
Zobaczcie. Piękna karta Wubata.
<laughs>
I już mamy pierwszy arcik. Proszę bardzo, koszulka dla ciebie.
I 3 dropy w sumie. W sumie 4 dropy razem z
Dobrze. Paulina chowa, a ja w międzyczasie już sobie otworzymy kolejnego.
kartą.
Dobra.
Tutaj jest?
Nie, no to są po twojej stronie dropy, proszę.
A dobra, no dobra, to ma po mojej.
No potem będzie, że oszukałem, nie? Kodziki. W ogóle Paulina ma tyle kodów do wbicia jeszcze, że zapomniała w ogóle, że je ma, nie?
Nie miałam czasu.
Okej, dobra. Równo, żeby nie było. Energia. Pięściasta, mieli państwo.
Nie, nie.
Nie, co ja gadam?
Ognista.
Ognista. Okej. I lecimy. Deino. Basculin, proszę bardzo. Kiedyś to była grywalna karta Przyciępałą, słuchajcie, ale inna niż to.
Świnia. Świnia.
Tepik, Świnia, Woobat, Jakaś roślinka.
Nie wiem, nie widzę.
Stoutland. Ferrothorn. Ferrothorn. Co mamy? Reverse Holo Oshawott.
Reverse. Oszoła.
Watchdog! Proszę bardzo, jaka ładna jest. I ten.
Ojej.
Zobaczcie, jakie to jest kurcze ładne.
Ale w ogóle te holo też są fajne tutaj teraz.
Jakie to jest ładne. Okej, czyli mamy kolejnego dropa.
Gdzie te karty tutaj?
Te karty do mnie tutaj.
Dobra.
Nie było żadnego fajnego trenera, ale za to mamy full arta. Okidoki. Dobrze, Paulina, teraz twoja kolej.
Jedziemy. A to dopiero trzeci booster był.
A dokupimy jeszcze ogólnie oświetlenie, mili Państwo, także będzie naprawdę już profesjonalnie, nie?
Postaramy się.
Staramy się, żeby było dla Was jak najlepiej, mili Państwo, żebyście mieli jakiś tam...
Na razie to mieliśmy w życiu te pryzmatyczne perturbacje. <laughs>
No, ale pierwszy w ogóle drop, jaki wyszedł, to miałaś Pikacza przecież, który wrócił, nie? Przesuń się w tą stronę.
Czekaj. O.
Tu masz pozwól, no.
Dobra.
Przewadle, Gotika, Gotita, Vanillish, Durant.
Gotita. Vanillish. Duran.
O, bardzo fajna karta.
Tool Scrapper. Mienshao.
Grywalna karta w sensie, że wyciąga
Pierwszy rewersik. 3, 2, 1 i drugi rewersik i 3, 2, 1 i
rewersik i nie ma. Dobrze, tym razem bez dropa. Jeśli chodzi o ETB-ki, to nie ma gwarancji, tak jak macie na przykład w boksach albo coś takiego, że macie gwarantowane to, to, to i to, to w ETB-kach może wypaść nic.
A może wypaść naprawdę, widzieliśmy nawet, że praktycznie z każdego boostera komuś coś wypadło, więc to różnie bywa.
Mieliście z każdego boostera coś wypadło, nie? Dobrze, to ja otwieram przedostatni booster już. Jak ten czas leci?
Jaki przedostatni? Swój przedostatni.
No to jest swój przedostatni, tak, dobrze. Odwracamy, mili Państwo. Mamy energię mroczną.
Mroczną. Ale mamy, ona jest... A nie, myślałam, że jest błyszcząca.
Nie, nie jest. Aha, bo tutaj są jeszcze holo energię, nie?
Są jeszcze holo energię.
Baldor, Ocean, Purion, Purloin, Woba, Wuba, Foretor, tego już mieliśmy, Gardebo, Garbodor, a to jest ten od śmieci.
Ashawat. Ubat. Coś.
Sauk, Ducklett i to jest Pokebolka, nie jest Masterbolka.
O, i pokebolka. Ciężko to zobaczyć w razie pokebole.
Ale dobrze, uznajmy to za dropa i nic nie ma, dobra.
I Tornadus.
Ale mamy Pokebolkę, słuchajcie, mili Państwo.
No ale jest pokeball. No nie, ten już ma całą kolekcję.
Mamy Pokebolkę.
<laughs>
No w końcu to mój prezent, nie?
Nie, ale ten Uber ładny.
Dobrze, Pokebolkę do Masterbolki, proszę bardzo. I lecimy. Teraz Paulina otwiera kolejną kartę.
Przedostatni.
Przedostatni. Także powiem Wam, że dropi ten dodatek, dropi, naprawdę. Zapraszamy na nasze media społecznościowe. Aha, i żebyście zasubskrybowali kanał. Zwykła energia, daj.
Purloin.
Przesuń tak troszkę.
Nie, no dobrze jest.
Purloin, Litwik, Lillipup, Rogen,
Lillipup. Roggenrola. Watchog.
znowu śmieciarz, Simisear, Stunfisk
Garbodor. Simisir Reverse. Drugi reverse i 3, 2, 1 i Virizion.
i nic nie ma. Dobrze. Musisz tu patrzeć.
Holo, holo, holo.
Holo, dobrze, zobaczmy. Mój ostatni booster z tych zwykłych, a potem może...
Holo, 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 holo.
A ja coś czuję, że chyba będę otwierał tego ostatniego. <laughs> No cóż. I chcieliśmy wam powiedzieć jeszcze, że nie bójcie się zmieniać swojego życia, bo to jest coś pięknego. I zwykła energia, o, pięściasta, bardzo fajnie. Jak gram Raging Boltem, to wiecie, nie? Scraggy, Shelmet, Spencer, Oshawott. Zapraszamy do polubienia, nie?
I do subskrypcji.
Tak. Sigil, jak chcecie oczywiście. No i komentarze dla zasięgów, nie?
No nikt nikogo nie zmusza.
Nie będziemy zmuszać, nie ma sensu. Energy Retriever, proszę kolejna.
I teraz pierwszy reverse.
Reverse Holo Scrafty, uwaga. Woobat Reverse Holo i EX!
No i 3, 2, 1 i...
Jellicent EX, tak.
Jelita? Jakie jelita? <laughs>
Jellicent. I mamy kolejnego EX-a. Dobrze. Nawet nie wiecie, jak ja się cieszę. Zaraz go wrzucamy w ten.
I eksik.
W opakowanie. Dobrze. No proszę, teraz ty. A potem będzie magia ostatniego boostera, nie? Wszyscy liczą na czerwoną albo białą, albo czarną kartę, nie?
Tak, większość ludzi liczy na Victiniego.
Dobrze, niech liczą. Nam to nie przeszkadza. My się cieszymy z każdego otwartego ETB-ka.
<gasps> Jest!
Tutaj bardziej jest!
Holo energia!
No ale taką akurat nie gramy. Dobra, a to do dropa, daj.
O.
To do dropa idzie. No taką nie gramy niestety.
Lampen.
Czekaj, przestawię to tu.
Deerling.
Mienfoo.
Czekaj, nie wiem ostrości.
Niżej, niżej. Dobrze. Mienfoo.
Ducklett.
Ducklett.
Brave Bungle.
Cofnij trochę.
O.
Brave.
Vanilluxe. Oj, pociągnęłam sobie. Soak.
Trener.
Reverse Holo. Ale on jest tu w Pokebole?
Nie.
Nie, to jest jakiś.
To jest zwykły reverse holo. Reverse holo i
Drugi Reverse Holo i 3, 2, 1 i... Gothitelle.
dobrze. Magia ostatniego boostra.
Last Pack Magic. No otwieraj.
Huch.
Last Pack Magic.
Jak nie będzie nic, też się będziemy cieszyć. Bo jeśli chodzi o Pokemony, to jak mówiliśmy wiele razy, ktoś podchodzi, otwiera miliony boosterów i nic nie ma, to się można poddać. A taka prawda, że trzeba mieć fun z tego. Fun.
O, i holo, holo.
Jest! I to do mnie, gram Raging Boltem.
O.
Proszę bardzo, mamy. Chociaż jak była reverse holo, to może nic nie być. Dobrze. Lampę.
Nie, no może nie.
Ducklett.
Ulbi. Wula, Fulabaj. Sewadle. Durant. Kurczę, są takie nazwy, wiecie co, że nie wiadomo jak to czytać. Może po japońsku. Vanilluxe. I mamy Pokebolkę zwykłą.
Pokebolkę chyba. Ale tego samego mieliśmy z Masterbola.
Pokebolka, ten.
3, 2, 1 i pół.
Jest! Jeszcze FullArt w Eksie.
FullArt EX-ie. <laughs> Jaki farciarz. <laughs>
Jacie. No.
Ale ładna.
Ładna. No dobrze, słuchajcie, nie było najlepszych kart z ETBK, a widzieliśmy, że wypadały też. Ale co, no słuchajcie, no co my możemy powiedzieć? No powiedz, no mi słów zabrakło, zobaczcie.
W sumie jak na ETBK, no to jest dość sporo tych dropów, nie?
No my jesteśmy zszokowani w ogóle, nie?
Po porównaniu tych pryzmatycznych ewolucji to...
Zobaczcie, mamy tak. Dwie energie holo, tak? Będzie można sobie, jak ktoś gra taliami kuźwa takimi, to będzie mógł sobie tak elegancko ułożyć. Teraz tak. Full arty. Raz, dwa, trzy full arty, tak? No i plus jeszcze, słuchajcie.
A nie 4?
Nie.
A nie. Nie, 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 dobra.
Dobrze. Trzy full arty, mili Państwo.
Jeden w EX-ie.
Jeden w ex i dwa zwykłe. I jeszcze mamy promkę. Pamiętajcie, bo promka też jest jakimś tam dropem. Ok, to mamy to. I exów mamy dwa, znaczy trzy w sumie, bo tam jeden jest full art, tak? Ale mamy i exy.
Te pół arty.
Proszę bardzo. Teraz tak, tu mamy pokebolkę.
Masterbolkę.
I tu mamy pokebolkę i to też jest pokebolka, mili Państwo. Z tym, że te dwa Pokemony są w Master Ballu i w Pokeballu.
Dwa pokebole i w pokeballu.
Coś pięknego.
No jaka kubka kart.
No, zobaczcie, jaka kubka kart.
Jakby nie było. <laughs>
Można nawet tasować nimi. No, coś pięknego. Co chcieć więcej? Powiedzcie, no co chcieć więcej?
No nic.
Dobrze, to co na zakończenie? Jak Wam się film podobał, a będzie więcej tego filmów kontentu, pomyślimy nad innymi kontentami, zostawcie łapki w górę, jak chcecie, zasubskrypcję, jak ktoś nas nie zasubskrybował i dajcie komentarz dla zasięgu, jak chcecie nam go zwiększyć.
<laughs> Łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. I co? O, możecie napisać, jaki Pokemon wam się najbardziej podoba
A może otwieraliście te beki ten. Dobrze, mili Państwo, no to co?
z tej serii WhiteFlare i Black Bolt.
No to co? Ja się cieszę z mojego prezentu. Zaraz sprawdzimy ceny, które były i tak już Wam się wyświetliły, ale my dopiero na zakończenie sprawdzamy.
<laughs> Tak.
I co, bierzemy się ogarnianie, nie? Rozpakowywanie paczek, kartonów, słuchajcie, bo to jest porażka, nie? Ale słuchajcie, raz się przeprowadzimy i będzie fajnie.
Armagedon.
Zatem pozdrowienia, tym razem już z Krakowa.
I zapraszamy was na... Bo jeszcze będą stare filmy, nie? Z innych pudełeczek.
Będą stare filmy, także następne będą stare z Bydgoszczy, a teraz witamy Was w Krakowie, na Podgórzu, takiej wiosce. Ja się sobie patrzę, jak oświetla ładnie Beskid Wyspowy. Coś pięknego. Dobrze, mili Państwo. Do zobaczenia na kolejnych filmach. Trzymajcie się.
Pa!
Hej!